Cześć, z tej strony Chochlik, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Changeling the Lost, czyli w tym szaleństwie jest metoda. A dzisiaj porozmawiamy sobie o gatunkach odmieńców i o trochę więcej o dworach. Jak już być może kojarzycie z poprzednich naszych spotkań, te dwory są ściśle związane z porami roku, jest ich 4. I troszkę sobie dzisiaj to przybliżymy, natomiast zaczniemy właśnie od tych gatunków, bo zaczynamy od tego, myśląc w ogóle o tym naszym odmieńcu, że decydujemy się na właśnie taką pozorność, to się nazywa seeming, do której będzie należał nasz odmieniec. I to jest, mówiąc prosto, gatunek. Mamy 6 takich gatunków. Mamy bestie, mrocznych, żywiołaki, najpiękniejszych, ogry i pooranych. Ja już tutaj używam spolszczonych nazw. Mroczni to jest taka urokliwa, oryginalna nazwa jak Darklings, a poorani to Wizened. I każdy gatunek dysponuje specjalnymi mocami. Mogą to być zarówno błogosławieństwa, które wynikają po prostu z przynależności do danego rodzaju, jak również takie specjalne moce związane z kontraktami. O tym, czym są kontrakty, powiem za chwileczkę. Oprócz tego mamy jeszcze wewnątrz rodzaju podział na tak zwane pokrewieństwa, kits, i one pozwalają jeszcze bardziej, jeszcze lepiej zróżnicować tą naszą postać. Czyli jeżeli mamy żywiołaka, to on będzie mógł wybrać, czy będzie związany z elementem, z żywiołem powietrza, ziemi, ognia, czy też wody. Najpiękniejszy będzie mógł się stać jasnym, czyli the bright one, tancerzem drakońskim albo kwitnącym, albo też muzą. I każdy rodzaj pokrewieństwa oferuje jedną dodatkową moc. Natomiast jeżeli już sobie wybierzemy ten gatunek i to pokrewieństwo, no to pora na to, żebyśmy zdecydowali, do jakiego dworu należymy. I to będzie bardzo mocno związane ze światopoglądem postaci. Tutaj jeszcze tylko wspomnę, że bardzo często to nie jest tak, że to odmieniec decyduje, to po prostu ci, którzy go porwali, decydują, na jaki dwór on trafi. Natomiast ci porywacze, ci nasi okrutni firi doskonale wiedzą, obserwują wcześniej taką ofiarę, znają jej skryte pragnienia, znają jej emocje, znają jej charakter i to nigdy nie jest przypadkowe, że do tego właśnie dworu zostaje przydzielona.
Mamy dwór wiosenny, który jest pełen takich bawiących się utracjuszy i ich linią obrony przed tymi najpotężniejszymi fe jest nie dać się złapać i nie przebywać zbyt długo w jednym miejscu. Natomiast dwór lata przede wszystkim stawia na brutalną siłę, czyli tutaj to będzie jednak otwarta walka. Dwór jesienny jest najbardziej związany z taką czystą magią i oni mają taką filozofię, że skoro fe dali odmieńcom dostęp do kontraktów, znowu za chwilę powiem, czym są kontrakty, no to należy je wykorzystać przeciwko nim. Można ze swoich mocy zrobić broń. No i mamy w końcu dwór zimowy. Ten z Was, kto śledzi naszą kampanię changelingową, to pewnie najwięcej już o nim gdzieś tam wie i jest w stanie powiedzieć. Ten dwór jest nastawiony najmocniej na ukrywanie się, no bo w końcu jak nikt nie wie, gdzie jesteś, to po prostu trudno ciebie złapać. I każdy dwór jest również powiązany z jednym z czterech uczuć, które jego członkowie starają się wzbudzić w ludziach. I dla dworu zimy to będzie smutek, dla dworu wiosny to będzie żądza, dla dworu lata gniew, a dla dworu jesieni to przede wszystkim strach. Z tym, że warto tutaj dodać, że to nie jest tak, że tylko na tych emocjach się koncentrują, absolutnie nie, bo ja też wspominałam już o tym, że w ogóle emocje, koktajl takich silnych emocji to jest to, co Firi lubią najbardziej i oni się karmią tymi mocnymi, żywymi emocjami. Natomiast są takie, które wybijają się, jeżeli chodzi o konkretny dwór, wybijają się po prostu na te najsilniejsze i na te, na których po prostu się skupiają najbardziej. Teraz przejdźmy do kontraktów, o których już mówiłam kilkakrotnie, wspominając wcześniej gatunki i pokrewieństwa. To są moce, które są ciekawe, zróżnicowane i są też podzielone na trzy rodzaje. Mamy uniwersalne, czyli takie, do których ma dostęp każdy odmieniec, niezależnie od rodzaju. Mamy gatunkowe, które są przypisane bezpośrednio do jednego z tych sześciu gatunków. No i mamy jeszcze dworskie, czyli związane z jednym z czterech dworów. Jeżeli chodzi o uniwersalne, to mamy cztery typy. Pierwsze to kształtowanie snów, czyli tak zwane dream. Drugie to przynoszące szczęście, czyli hearth.
Maskujący wygląd, mirror. I tutaj ja zawsze miałam, jeżeli chodzi o to tłumaczenie, taką wizualizację, no bo mirror to lustro i ja widziałam to nie tylko jako maskowanie swojego wyglądu, ale także jako po prostu odzwierciedlenie na przykład tych mrocznych emocji, które w nas siedzą, czyli taka osoba, która staje przed lustrem i próbuje się sobie przyjrzeć, a nagle jej odbicie zaczyna się dziwnie zachowywać, uśmiecha się do niej ponuro, zaczyna wykonywać jakieś gesty, czyli żyje swoim życiem. I to mi się bardzo mocno z tym kontraktem kojarzy. No i jeszcze mamy ułatwiające ukrywanie się, smoke, czyli dym. No, w dymie łatwo zniknąć, każdy to przyzna. Jeżeli chodzi o moce dworskie, no to mamy ich 8 i są po dwie przypisane do każdego dworu. Jeden jest związany z dominującym uczuciem danej pory roku, no a drugi z samą porą roku. Przykładowo, jeżeli weźmiemy moce lata, no to one pozwalają nam manipulować swoim albo cudzym gniewem, natomiast moce zimy umożliwiają nam kontrolę nad lodem i zimnem. No i ostatnia taka sprawa to chwyty, tak zwane catches. I dzięki nim odmieniec może wykorzystać swoje kontrakty, nie skupiając się na jakby wydawaniu tej energii i własnej mocy. Czyli to są trochę takie sztuczki, które pomagają nam mniejszym kosztem korzystać z naszych magicznych mocy. Oczywiście wszystko ma swoją cenę. To nie jest tak, że to przychodzi za darmo, po prostu będzie łatwiejsze. Im bardziej odmieniec jest doświadczony, tym łatwiej mu będzie z takich sztuczek korzystać, ale nigdy to nie będzie tak, że będą one całkowicie bez wpływu na energię i siły witalne takiego odmieńca. Jeżeli macie swoje typy, jeżeli macie pomysły na to, jak wyglądałby wasz odmieniec, do którego dworu wy chcielibyście przynależeć i jakim gatunkiem odmieńca być, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Dawajcie też znać, o jakich tematach kolejnych changelingowych chcielibyście posłuchać w następnych odcinkach. Ja Wam już bardzo serdecznie dziękuję, ponieważ ten odcinek nagrywam w takim okresie przedświątecznym. Nie wiem, kiedy on do Was trafi, ale jeżeli właśnie między świętami, to życzę Wam wspaniałego, magicznego czasu. Korzystajcie z wolnych chwil, miejcie ich jak najwięcej i życzę Wam tego, żebyście byli otoczeni przez ludzi życzliwych, kochających, a nie wyrachowanych i zimnych odmieńców. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!